Dziś na kępińskim rynku odbyła się akcja Przygarnij książkę. Jej inicjatorami byli nauczyciele, bibliotekarze gimnazjów miasta i gminy Kępno oraz bibliotekarze Kępińskiej Filii Książnicy Pedagogicznej. Całe przedsięwzięcie honorowym patronem objęła burmistrz miasta i gminy. Akcja podzielona została na dwa etapy. Pierwszy odbył się w szkołach. Uczniowie podarowali bibliotece szkolnej książki, które chcieli przekazać innym. Również czytelnicy Biblioteki Pedagogicznej wsparli swoimi książkami organizatorów. W sumie zebrano około 2000 książek. Drugi etap i zarazem finał akcji odbył się dziś na kępińskim rynku. Książki zostały pogrupowane tematycznie i rozłożone na półkach w namiocie wystawowym. Dodatkowo w całym rynku ustawiono stoiska, przy których gimnazjaliści zapraszali przechodniów do udziału w akcji. Każdy mógł zabrać ze sobą książkę, która przykuła jego uwagę i którą chciał przeczytać. To była bardzo udana akcja, która cieszyła się dużym zainteresowaniem nie tylko młodzieży, ale i starszych mieszkańców Kępna.
Często bywa tak, że książki zalegają w domowych biblioteczkach. Stąd narodził się pomysł, żeby te książki przekazać innym czytelnikom. Chcemy nadać książkom drugie życie, to cel naszej akcji. Chcemy promować czytelnictwo i cieszymy się, że dzisiejsza akcja odniosła, myślę, że spory sukces. Bardzo dużo osób nas tutaj odwiedziło.
Śmiało więc można powiedzieć, że Kępno to miasto przyjazne książce, a jego mieszkańcy wspierają takie inicjatywy. Jak mówią organizatorzy, była to pierwsza tego typu impreza w mieście, ale na pewno nie ostatnia.